Siemano ponownie. Kolejny deathmatch.
Ten karabinek zaawansowany weź sobie.
Deathmatch.
To.
Nie? Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Dobra, teraz.
To najlepszy jest?
Kurde. No. To nie wiem. No.
Ja pier...
No halo, halo, halo.
Kurwa, co tu się dzieje? Nie umiem normalnie broniami.
Halo, halo. Kurde, nie w tą stronę kręciłem mikrofonem i niestety. Yy...
Cztery do jednego, ja pierdolę.
Dobra.
Ta gra jest zjebana? Bo nie możesz przeskoczyć nawet z budynku na budynek.
Teraz powinno być lepiej.
Ciebie z złocisty w ogóle nie słychać. Cicho gadasz i słychać.
Mówię, że ta gra jest zjebana z,
O lol.
z powodu, że nie możesz nawet przeskoczyć z budynku na budynek.
Tak, ale... Mm, no nie, nie ma sensu. To się pomyliłem. Najwyraźniej. Eee... Jak? Ej, koleś był na górze na tym. No to co to ma być?
No ja nie wierzę.
Hehe, <laughs> bardzo fajnie, Joker, dzięki. Super, super, super. To lubię. Dostawać w pierdziel. Mhm. Bardzo super, seria przegrana.
Czemu mi się zdrowie nie odnawia do końca?
No bo do połowy się odradza zawsze. Nigdy nie było, że do pełna.
Nie no, powinno do końca się odradzać. Kurwa, z każdej strony, co ja pierdolę. O co chodzi z tym testosteronem?
<clears throat>
Testosteron to jest siła.
No niestety.
Co jest?
Chyba czas się nie
Co się
Bardzo kiepsko.
Czas się nie skończył.
kończy się?
Nie właśnie.
Co jest?
No bo wygrali. Do piętnastu kilo już sobie, wiesz, powiedziałem, zwiększysz.
Ci znowu się nie podoba im? O co to chodzi?
Ech.
Co jest, kurwa? Tym dwóm się nie podoba?
Chuj im w dupę.
No dobra, no to co?
Ale nie bierzcie tych.
Losowe czy co?
Nie wiem, bierzemy jakąś inną dziuplę. Ale wy mieliście jednego więcej, kurde.
Dobra. Pierwsze, pierwsze było jakieś takie kiepskie trochę.
No ale widziałeś, co oni na początku zrobili. Wszystkich nas wysadzili, no to kurwa.
Drugie jakieś takie w miarę.
No.
Zdobyliście przewagę.
Coraz lepiej. Dobra, tu muzyczkę szybko wyłączymy. Żeby nie było.
Puszczę dalej.
Jeszcze jeden chociaż niech dojdzie.
Będzie chyba dobrze.
I u- ustaw, że każdy na każdego.
Tak powinno być, tak w miarę.
Nie, co ty.
No tak.
Normalny? Co?
Tak. A jakie masz do wyboru? Normalne i?
I drużynowy.
Czy teraz lepiej?
No to normalne.
Dobra.
Teraz lepiej.
Będziemy się każdy sam, jeden na jednego, tak?
Mhm. I teraz musisz puścić.
Będziemy się... Co?
Delikatnie poprawię mikrofon. Dobra, może być.
Będziemy jeden na jednego, tak?
Sorry za katar.
Tak. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Yy, mam delikatny katar.
Aha. Co, tak może być, chłopaki?
Ja jestem za.
No na tyle osób to będzie trochę ciężko, no ale dobra.
Jak? Siedem? Siedem, siedem. Każdy jest sam.
Każdy sam. Sam na sam.
No tak.
No dobra. Pamiętajcie, nie oszczędzamy się, nie? Nie, że plecy chowamy, kurde. Każdy sam na sam.
Jeszcze mam tylko siedemdziesiąt dwa miliony na koncie, ja pier...
To?
Co?
Jeszcze mam tylko dwadzieścia dwa miliony. No. No.
To nam później dospamuje trochę. Chemik ma dopiero za miesiąc odblokowane konto.
Nie, dziewiętnastego.
O, to jest moja ulubiona mapa. Dobrze trafiło.
Dobra, zaczynamy. Wow, ale mnie zdjął.
Ten magik jest dobry.
Kurwa, nie zdążysz tego i...
On ma, bo on ma S P, kurde. A jak ma S P, to się dziwisz?
To nie jest zbyt.
Ja pierdzielę, ej, jak, jakie on heady wali, widzicie to? Triggerbot, ej.
No, możliwe, że ma trigger bota.
Ej, jeszcze z was nikt nie zabił oprócz tego?
Padnij.
Kurwa, czekaj.
No, widziałeś to?
Ja pierdolę.
Dobry jest.
Ile macie zabójstw już?
Ja mam dopiero dwa.
Więcej ode mnie.
Kurwa, ale ten magik napierdala. Ja, ja nie wiem, czemu on tak bije.
Ja pierdolę, złocisty.
Co?
Dobry jesteś.
<laughs> Kurwa, złocisty. <laughs> Wzię wziąłeś minigana, chuju.
Co? No i chuj.
No dobra. Karabin ma fajny.
Nawet broni nie mogę wybrać. Kurwa, no.
No chłopie, on, on kasuje wszystkich, nie? Do mnie już biegnie.
A widzisz, już koleś jeden odszedł z gry.
On już, no, no, on już do mnie wbiegł.
On musi mieć jakieś aima albo coś, albo coś w tym stylu.
Zobacz. Weź, bez przesady, to nawet nie możesz nic zrobić, ty.
Powiem ci, ja cię ciężkiego. Teraz czego innego zabiłem. Jebany sfel.
<laughs>
No kurde molek.
Ja, no ej, magik. Magik, ja chciałem Robloxa zabić. Teraz, że go tu nie ma.
Ja nie wiem, z której strony oni strzy... Z dwóch stron mnie obeszli i kurwa zajebiście, nie?
Dobrze by było jakby ta...
Kurwa, ja chcę tego magika sprzątnąć chociaż raz, chociaż raz go.
No chłopie, kurde, no on... Cheater cholera, ej.
Nie, musimy go wyjebać za to.
Wybiegnie, on już biegnie w moją stronę, już biegnie w moją stronę. No ja pierdolę, no kurwa, zabiłem dwu, dwóch, kurwa. To ten teraz będzie cały czas, kurwa, z minigunem latał, no ja pierdolę. Tu już go później, kurwa, zabiłem ze z tego, ze, ze ciężkiej, o.
Na ty chuju. <laughs>
Ja cię nie zabiłem. Złocisty cię zdjął.
Wiem, toż ja wszystko widzę, bo piszę.
Czaj, że ma dopiero trzy na dwadzieścia.
No i Mike wysyła cię do piachu, nie?
Sorry wszystkich za kaszel.
Kurwa mać. <laughs> Z każdej strony, nie?
Jaki trigger bot, no kurde, on w body ma. No ja pierdolę, nie. Kurwa, cały czas lata z tym minigunem, nawet nie przełączę broń, żeby szybciej biegać.
Po co?
Ej, on musi coś mieć, jakiś ten.
Złocisty dwadzieścia dwa?
A dwadzieścia trzy już ma, złocisty.
Kurwysyn.
Kończę jako czwarty, chłopaki.
Ja chyba ostatni.
Ja miałem miejsce jako, jako trzeci, ale nie zaliczone.
Ale dobre nawet, nie? Który to? A, złocisty miał więcej. Ty miałeś więcej? Headów od niego?
Ja wygrałem.
Co?
Mhm. Nie więcej killi.